Rząd zareagował jednak na te negatywne oceny agencji ratingowych, wycofując się z dwóch bardzo istotnych obietnic. Jedna obietnica dotyczyła frankowiczów, prawda? Rząd zdecydował się na bardzo poważne ograniczenie pomocy dla frankowiczów. Więc tutaj nie mamy realizacji zapowiedzi, czy też prośby, czy też sugestii ze strony pana prezydenta. A drugie wycofanie się dotyczy kwoty wolnej od podatku, która miała zwiększyć dochody gospodarstw domowych na blisko 20 miliardów złotych, a według tego projektu, jaki przedstawił rząd i już Sejm przyjął, zwiększy o miliard. Prawda? Więc ten stopień realizacji tej obietnicy jest zatem gdzieś w okolicy 5% tego, co zostało zapowiedziane. A poza tym pewne grupy osób zamiast wzrostu kwoty wolnej od podatku otrzymują zmniejszenie, czy nawet eliminację tej kwoty. Prawda? Więc tutaj mamy takie bardzo wyraźne odejście od zapowiedzi, no ale to jest odejście w kierunku większej stabilności finansów publicznych. Więc z punktu widzenia agencji ratingowych czy inwestorów zagranicznych, to jest dobra wiadomość. Z punktu widzenia natomiast gospodarstw domowych i tych, którzy oczekiwali realizacji obietnic, to oczywiście nie jest to dobra wiadomość. Rozwój sytuacji gospodarczej w Polsce w kolejnych latach będzie zdeterminowany przede wszystkim przez politykę wewnętrzną, prawda? Zarówno tą gospodarczą, jak i w obszarze prawa. Znaczy chodzi tu o to, czy rzeczywiście będziemy mieć do czynienia z podtrzymaniem tego stanu niepewności, chodzi o prawo, bo jeżeli tak, no to będą negatywne konsekwencje na inwestycje. Tutaj mamy niepewność, jak zareagują inwestorzy prywatni, sektor prywatny na to, co się dzieje w tym obszarze praworządności, w obszarze relacji między Polską a Unią Europejską. Prawda? Więc tu mamy powody do niepokoju i nie jest jasne, jaka będzie polityka rządu i w związku z tym można dopuszczać, jest taka możliwość, można przypuszczać, że to osłabienie inwestycyjne przesunie się z inwestycji publicznych na inwestycje prywatne.